Dzień dobry i witam ze słonecznej Kalifornii. Jakby ktoś mnie pytał, gdzie w tej chwili jesteśmy, nie mam zielonego pojęcia. Jak było trzeba wskazać na mapie, gdzie jesteśmy, nie mam zielonego pojęcia. Ale proszę bardzo, jakich mamy zacnych gości. Maciej Aniserowicz, DevTalk, Dena, Slowbiz i jeszcze inne rzeczy.
I też nie ma pojęcia, gdzie jesteśmy za bardzo.
Ale mamy z nami Andrzeja Krzywdę, Arkency Plus, mistrz Polski przedsiębiorców w szachach, panie i panowie.
Dzień dobry i witamy na pięknej Opolszczyźnie.
A, jesteśmy w Opolu. Tak? To jest Opole?
To nie jest Opole, ale
Andrzej, powiedz mi, jaki mamy dzisiaj plan.
wchodzimy na Kopę Biskupią, jesteśmy w Górach Opawskich. Po drodze zaliczymy jakieś drobne atrakcje typu piekiełko.
Tak więc zapraszamy do odcinka programu trzech komiwojażerów dookoła Opolszczyzny, tak? Pokonaliśmy już jakieś czterysta metrów. Ja już nie mam siły. Andrzej ma siłę. Maciej nic nie mówi od dłuższego czasu.
Bywało lepiej.
Natomiast ważne jest to, że z nas wszystkich się najlepiej przygotował Andrzej. Proszę zobaczyć. Tak wygląda strój prawnego tropiciela. Mamy kurtkę, mamy plecak, mamy piękne spodnie, buty i kijki. My natomiast takich rzeczy nie mamy z Maciejem.
Ja mam...
Dziennik pokładowy, epizod pierwszy, dzień pierwszy. Zgubiliśmy się dopiero raz. I to w sumie nie z naszej winy.
Na razie, Mirek.
Dziennik pokładowy, dzień pierwszy, postój drugi. Wspinamy się właśnie tam. To tyle. Dziennik pokładowy, dzień pierwszy, część trzecia. To miał być prosty szlak, natomiast przed naszymi oczyma stoi drabina. Andrzej, Andrzej, mógłbyś wyjaśnić, dlaczego idziemy takim trudnym szlakiem? Jesteśmy w tej chwili na sesji pokarmowej i dotarliśmy do Piekiełka. Tutaj proszę bardzo, Andrzej robi sobie zdjęcie na tle Piekiełka. Bardzo ładnie. Więc to jest Piekiełko, jesteśmy cztery siedem pięć ponoć metrów nad poziomem morza. Dziennik pokładowy, dzień drugi. Andrzej, y, muszę powiedzieć naszym widzom, y, dokąd dotarliśmy.
Jesteśmy nad, pod schroniskiem, które znajduje się zaraz pod Kopą Biskupią. Jesteśmy bardzo blisko kopy.
Tak wygląda schronisko. Macie, jak się bawisz?
Rewelacyjnie. Nie myślę w ogóle o mailach, które spływają.
Jesteśmy właśnie w schronisku. Maciej je gupę, gupę gulaszową. Zupę, zupę gulaszową. Maciej jak zupa gulaszowa.
Może być.
Może być. Jesteśmy dzisiaj tutaj z Andrzejem, bo Andrzej opowie nam o tym, dlaczego ludzie, szczególnie młodzi ludzie, ale też i starsi ludzie, lubią social media, szczególnie Instagramy, Instagram Stories, lubią vlogi. Więc Andrzej, jaka jest odpowiedź?
Jest długa historia, ale możemy podzielić cywilizację ludzką na trzy fazy. I to mówię po Jacku Dukaju, to nie jestem ja taki mądry, tylko przeczytałem. Faza oralna, gdzie werbalnie się komunikowaliśmy, najczęściej jeden do jednego, trzeba było być w tym miejscu, żeby przeżycie innej osoby wysłuchać. Potem była druga faza piśmienna, gdzie ktoś mógł zapisać i mogliśmy sto lat później przeczytać o jego przeżyciach. A teraz jesteśmy w fazie postpiśmiennej. Według Jacka Dukaja zmierzamy do fazy, która się nazywa fazą, jak ja to nazywałem? Bezpośredni transfer przeżyć?
Bezpośredni transfer.
Bezpośredni transfer przeżyć. Trudne hasło, więc ciężko zapamiętać. Czyli technologia umożliwia nam, i to co widać na przykładzie Mirka dosyć mocno, transferowanie przeżyć prawie że w czasie rzeczywistym w przypadku vloga, a w przypadku streamowania no to jest dokładnie czas rzeczywisty. I młodsze pokolenie dużo bardziej intuicyjnie to łapie, a my jesteśmy pokoleniem bardzo jeszcze piśmiennym, więc dla nas jest to nieintuicyjne i, i dziwne, nienaturalne, dlatego łatwo jest nam krytykować młodsze pokolenia, że siedzą w telefonach i oglądają jakichś tam youtuberów. A tak naprawdę to, co się dzieje, to jest właśnie transferowanie przeżyć. My próbujemy troszkę gloryfikować piś- pismo, piśmiennictwo i jakby całą cywilizację opartą na piśmie i pewnie jest w tym jakiś sens, bo jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Natomiast być może w przyszłych fazach naszej cywilizacji pismo wcale nie będzie aż takim fundamentem. Będzie istotnym fundamentem, ale nie, nie będzie tak, że wszyscy będą musieli używać pisma. Bo pismo jest tylko narzędziem do transferu przeżyć. Jakby być może technologia jakby wyeliminuje to, to narzędzie.
Andrzej powiedział, że może być tak, że będą pewne rodziny, pewne kasty, które będą przekazywać wiedzę o pisaniu.
Tak, no bo ktoś musi tą technologię do transferu, bezpośredniego transferu przeżyć utrzymywać przy życiu. No i wiadomo, że to wymaga inżynieria, inżynieria wymaga precyzji pisma, więc będzie prawdopodobnie, znaczy to jest Jacka Dukaja hipoteza, że będzie jakaś kasta ludzi, którzy będą umieli pisać i liczyć.
Nowoczesnych architektów.
Nowoczesnych, <laughs> jaką reklamę wciął.
Droga nowoczesnego architekta, link poniżej.
No, ale znaczy właśnie to jest ciekawe pytanie, kto to utrzyma tą technologię, nie? A jeśli, jeśli Jacek Dukaj ma rację, że to będzie taka kasta, no to może być taka kasta, że z rodziny na rodzinę będziemy przekazywali sobie, jak pisać, ale prawdopodobnie, no jakby cała ta nau- ja sam mam dzieci i jakby nauczanie ich pisania jest dla nich nieintuicyjne, po co to robią, nie? Uczenie ich czytania i pisania. I to nie jest tak, że mam zamiar nie uczyć dzieci pisać i czytać, jak najbardziej muszą to umieć, natomiast nie jest to łatwe w uzasadnieniu w dzisiejszych czasach, nie? Kiedy technologia pozwala ci, jakby dziecko mnie pyta, no to po co mam coś czytać, jak, czemu ten pan nie nagra YouTube'a i mi nie wytłumaczy tego, nie?
Jakby i co na to <laughs> odpowiedzieć? No, ma to sens, nie?
No tak, tak. Tu też y, rozmawialiśmy wczoraj o tym, że możliwe, że technologia za kilka lat pozwoli nam na to, żeby załóżmy powiedzieć sobie, no to ja chcę żyć przez pewien czas i obserwować świat na przykład y, oczami Macieja Aniserowicza i sztuczna inteligencja nam wykreuje taką formę świata, w którym będziemy mogli przez chwilę być, żyć i czuć jak Maciej Aniserowicz.
Jeść gulasz.
Jeść zupę gulaszową.
Tak, tak, no zmierzamy do tego. Pytanie, czy to jest kwestia pięćdziesięciu lat, czy stu pięćdziesięciu, czy dwustu pięćdziesięciu, nie? Ale zmierzamy do tego.
Czy pięciu.
Nie, nie, nie ma takiej opcji.
Wiesz, że Andrzej nie przestanie mówić, dopóki nie wyłączysz nagrywania.
<laughs> Polecam, jak ktoś chce temat zgłębić, to jest książka po, po piśmie, Jacek Dukaj.
Tak więc
Bardzo dokładnie ten temat tam jest potraktowany.
i zachęcamy z empatią, jeżeli widzimy inne osoby, które się komunikują inaczej niż my się komunikowaliśmy jakiś czas temu, do zaobserwowania i pomyślenia, dlaczego tak się dzieje, myśląc między innymi o tym, co przed chwilą mówił Andrzej. Panie i panowie, pozdrawiamy z Czech. Andrzej, gdzie jesteśmy?
Jesteśmy na e, kopii biskupiej. Nie wiem, czy ta wieżyczka ma jakąś swoją nazwę własną, ale jesteśmy na górze wieżyczki, ładne widoki są stąd.
Dziennik pokładowy, dzień trzeci, część szesnasta. Zgubiliśmy się po raz trzeci. E, nie wiem jakim cudem. Trzy dni, trzy razy w ciągu jednego dnia. To jest całkiem dobry wynik.
<laughs> Chyba że już niedziela.
To, to już jest chyba szósty dzień w tym lesie, nie?
Więc pozdrawiamy, jeżeli to wideo zostało upublicznione, znaczy, że albo my dotarliśmy, albo ktoś znalazł
I zmontował.
kamerę i zmontował, dostał się na konto MiroBurn i opublikował. Pozdrawiamy. I witam ponownie z mojego hotelu, więc znaczy to nie jest mój hotel, ale hotel, w którym w tej chwili się znajduję. Więc daj znać, jestem ciekaw, co myślisz o tym, co Andrzej mówił, o tej idei, że social media i vlogi stają się następcą pisma. Jestem ciekawy, co ty myślisz, więc my zbieramy się właśnie jeszcze na strefę basenową, baseny, spa, jacuzzi i jutro wracamy z powrotem do Warszawy. Do Warszawy mamy stąd chyba cztery godziny i pół i Maciej jeszcze jedzie do Białegostoku, ja zostaję w Warszawie. Tak więc dziękuję Ci bardzo za dzisiejszy dzień. Było bardzo miło, że spędziłeś albo spędziłeś chwilę, żeby obejrzeć to wideo. E, dziękuję Ci za wszystko i do zobaczenia jutro. Pa!